Hobby Model numer jeden, dwa tysiące dwunasty rok, numer katalogowy zero jeden zero pięć, nakład pięćset egzemplarzy, stopień trudności trzy, trzystopniowej skali, skala modelu jeden trzydzieści trzy, wymiary modelu, długość pięćdziesiąt jeden centymetrów, rozpiętość trzydzieści trzy centymetry, wysokość dwanaście centymetrów. A jest to Lockheed Martin F trzydzieści pięć Lightning dwa. Dla tych, co chcą skleić ten model, pokażę, co wycinanka zawiera w środku. Zapraszam na odcinek. Hobby Model F trzydzieści pięć. Format A trzy, dlatego będę otwierał w ten sposób, żeby było dobrze widać, żeby to się mieściło w kadrze. I tak na pierwszej stronie krótka wzmianka o samolocie. Powstały jakby trzy wersje tego samolotu, czyli konwencjonalna, startująca pionowo i e, przeznaczona na lotniskowce, e, na, jako następna, następca F osiemnaście, dane techniczne i opis, wskazówki ogólne i opis budowy, czyli kolejność postępowania przy budowie. Następna strona, druga strona, rysunek przedstawiający rzut i wykaz wręg, oznaczenie ich, numeracja. W zasadzie ten egzemplarz posiada tylko cztery rysunki. Cała budowa opiera się na, natomiast na zdjęciach, tak jak tu mamy od góry i od dołu sklejonego modelu i oznaczenia części. I na drugiej stronie właśnie mamy te trzy rysunki z zestawieniem części, rysunek rzut z góry, z dołu i oznaczenie ważniejszych części. Tu widzę jest kabina, część mm, przodu, statecznik pionowy. Natomiast pozostałe, jakby pozostała budowa i, i tu przejrzystość tych wszystkich zdjęć powoduje to, że mamy oznaczenie Na rysunkach części. W niektórych przypadkach jest to dość zagęszczona ta numeracja, ale pokazująca nam, gdzie te części się znajdują i gdzie je możemy znaleźć, sklejając całość. Podobnie następna strona. I tak mamy tu na przykład kabina, fotele, bomby, rakiety, panele podwieszające. I następna strona, właśnie te zdjęcia kolorowe z oznaczeniami tych części. Na dwóch arkuszach mamy właśnie wręgi do naklejenia na karton. Raz, dwa i trzecia zawierająca w zasadzie y, też dużo elementów do tak zwanego zwinięcia, gdzie mamy tu oznaczenia właśnie, które należy części elementy zwinie, zwinąć. No i części jeszcze do naklejenia na karton, czyli koła, niektóre wręgi, które tam na tamtych stronach się nie zmieściły. I na ośmiu arkuszach mamy już elementy części modelu. Grafika. Yy, powiem, że nie jest to czerń, natomiast jest to taka mm, grafitowa kolorystyka w takim graficie z drobnymi oznaczeniami tutaj na modelu, jakie znajdziemy. I biel, bo od wewnątrz luki białe, także tu wymagana jakby czystość klejenia. Format, jak mówiłem, A trzy. Będzie to dość duży model. Następna strona, części kadłuba właśnie, kabina. Oglądamy dalej. Skrzydła, poszycie skrzydeł.
Stateczniki pionowe, stery, czyli ta część kabiny, właśnie tutaj wyposażenie kabiny. Następna strona, no właśnie, jak mówiłem, to są elementy luków podwozia, luków e, tych e, zasobników bombowych. Także w takim białym kolorze, wymaga tu czystości, na pewno uwagi przy sklejaniu. Także model właśnie trzystopniowa skala, model dość trudny, na pewno nie dla początkującego modelarza. Trzeba mieć troszeczkę doświadczenia. Tu są właśnie te węzły pod, podwieszeń uzbrojenia, elementy właśnie zasobników, bomb, rakiet. Jest tego kilka. Następna strona też. No to wyjątek, że w tej zieleni są właśnie te zasobniki, bomby. I tu zapas koloru. I następna strona. Oto zdjęcia modelu już wykonanego. Dodam, że autorami opracowania są bracia Dariusz i Michał Grabowscy. No i pokażę teraz tak troszeczkę może w zbliżeniu te niektóre elementy. No i właśnie tu mamy na przykład fotel, ta numeracja części rakiety i jedna z bomb, zasobniki podskrzydłowe, podwozie. Dość dużo jest rysunków właśnie z podwoziem i numeracją tych części. Model jak na zdjęciach się ładnie prezentuje. Tak się prezentują części.
Jak mówiłem, to jest kolor taki grafitowy. Dość ładnie graficznie zrobione. Różne takie oznaczenia, napisy eksploatacyjne. I właśnie tu są te elementy luków podwozia, luku bombowego. Te wnęki właśnie są białe, więc są pokazane jakieś tam przewody w kolorach, które przebiegają w tych lukach. Węzły podskrzydłowe. To są rakiety i bomby. No i model na zdjęciach, który po sklejeniu, złożeniu w całość będzie się tak prezentował. Ciekawy model. Jeżeli kogoś zainteresowało, zachęcam do kupna i sklejenia. Samolot piątej generacji. Dziękuję za uwagę. W tym odcinku to wszystko. Do widzenia. Cześć.